Czas na upragniony odpoczynek od upałów. Krótkotrwały, ale w nocy bardzo odczuwalny, dlatego że w najchłodniejszym momencie nocy dziś na termometrach miejscami jednocyfrowa dodatnia temperatura. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Jutro przez cały dzień pogodę w Polsce kształtować będzie pogodny wyż, którego centrum przemieści się z nad Niderlandów nad południową Polskę. Oznacza to, że w szczególności o poranku zobaczymy wręcz bezchmurne niebo. Niż, który jeszcze dzisiaj delikatnie dawał się we znaki na północnym wschodzie kraju, odsuwa się daleko nad Rosję, a dodatkowo do Polski z północnego zachodu napływać będzie ciepłe, suche, ale zdecydowanie nie gorące powietrze polarnomorskie. No właśnie, nadchodząca noc, Zakopane 7 stopni, to oczywiście najchłodniejszy moment nocy, ale i na Kielecczyźnie, w Krakowie 9 stopni, 10 stopni na termometrach w Wielkopolsce, do 11 na Kujawach, w Warszawie 13, nieco cieplej jedynie na wybrzeżu. Tu możemy liczyć na 16 stopni. W nocy wiatr najczęściej słaby i umiarkowany, nigdzie nie powinno padać, ale na Warmii i na Mazurach, zwłaszcza w drugiej części nocy, mogą tworzyć się mgły i zamglenia i to będzie największa przeszkoda dla kierowców. Poza tym warunki do podróżowania, śmiało można powiedzieć, wymarzone. Skoro aura wyżowa, tak jak wspominałam, dużo rozpogodzeń, jeżeli chmury to niegroźne, wysokie, kłębiaste, z tych chmur po prostu nie powinno jutro padać, a miejscami w ogóle nie zobaczymy ich na niebie. Jutro na wybrzeżu delikatnie chłodniej, od 20 stopni w Kołobrzegu do maksymalnie 23 w Gdańsku, dużo słońca, nieco cieplej w głębi kraju, na Kujawach, w Wielkopolsce czy na Nizinie Szczecińskiej możemy liczyć na temperaturę do 26 stopni w cieniu, a chwilami o cień będzie naprawdę trudno. Wiatr maksymalnie umiarkowany. Na północnym wschodzie kraju wiatr będzie silniejszy i może osiągać prędkość do nawet 70 km na godzinę, także uważajmy. Spokojniej na Mazowszu, tu zdecydowanie cieplej, do 27 stopni, oczywiście w najcieplejszym momencie dnia. Choć noc na południu kraju będzie zimna, już jutro w Krakowie w najcieplejszym momencie dnia nawet 26 stopni to temperatura maksymalna, na Podkarpaciu 27, nieco chłodniej jedynie w Tatrach, w całym regionie przez cały dzień bardzo pogodnie, bardzo słonecznie, podobnie jak na ziemi lubuskiej czy na Dolnym Śląsku, tu temperatura od 27 do 28 stopni. Na drogach kierowcy powinni uważać przede wszystkim na silne słońce, także warto zabrać ze sobą okulary przeciwsłoneczne. Jutro biometr wyjątkowo korzystny we wszystkich regionach, temperatura odczuwalna będzie delikatnie niższa niż ta na termometrach. W środę delikatny spadek ciśnienia, wzrost temperatury na południu kraju, nawet 31 stopni. W czwartek nieco więcej chmur w centrum i na południu, ale opady deszczu możliwe jedynie na Dolnym Śląsku. Pierwszy dzień weekendu, właściwie początek weekendu, czyli piątek, pogodny, choć na Podkarpaciu szansa na przelotne opady deszczu. W większej części kraju pogodnie, podobnie jak i w sobotę. W sobotę Temperatura do 28 stopni. W niedzielę możemy liczyć nawet na 30 na Podkarpaciu, w Warszawie do 29. Od rana jakość powietrza jest właściwie perfekcyjna. W tym momencie raport smogowy wygląda tak, a zawsze więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.